Po raz 11 odbywają się w Strzegomiu zawody piłkarskie o tytuł mistrza diecezji służby liturgicznej w piłce nożnej. Służba liturgiczna, czyli ministranci, lektorzy, ceremoniarze, którzy na co dzień posługują w parafiach, są właśnie blisko ołtarza, ale też mają swoje zainteresowania, mają swoje też upodobania sportowe i wśród nich oczywiście na pierwszy plan zawsze wysuwa się piłka nożna. Stąd każdego roku w Strzegomiu mamy taką dość ciekawą reprezentację z terenu całej diecezji, ministrantów, lektorów, ceremoniarzy, poczynając od tych właśnie najmłodszych ministrantów, kończąc na tych najstarszych ceremoniarzach, którzy rywalizują ze sobą o ten tytuł mistrza, który zawsze jakoś zdobi przez rok tą konkretną parafię, czy też konkretny dekanat z terenu naszej diecezji. Temu też tytułowi towarzyszy potem trofeum w postaci pięknego pucharu, który trafia do zwycięzców. Bardzo się cieszymy, że możemy, tak jak wspomniałem, po raz kolejny, 11, być tutaj w Strzegomiu dzięki takiej dobrej, życzliwej współpracy, otwartości, przyjęciu nas przez pana burmistrza, też tutaj Ośrodek Sportu i Rekreacji, gdzie korzystamy z gościnnych obiektów, że możemy przeprowadzić te potyczki sportowe. Akurat dzisiaj, w tę sobotę, mamy taką umiarkowaną pogodę, ale nie jest za gorąco, troszkę chłodno, ale ważne, że nie pada. Dzięki temu to nie przeszkadza temu, by się zmierzyli ze sobą juniorzy i seniorzy. Juniorów mamy 8 drużyn, natomiast seniorów drużyn 12. To taka bardziej liczniejsza grupa. I potyczki trwają na poziomie fazy grupowej, 2 razy po 5 minut są rozgrywane mecze, potem jest faza pucharowa. No i myślę, że w granicach południa poznamy zwycięzców, zarówno w kategorii junior, jak i senior, ale także jest przewidziana nagroda, statuetka dla najlepszego bramkarza i dla króla strzelców. Także myślę, że ci, którzy dzisiaj będą się tutaj wyróżniać, wyjadą też nie tylko z dobrymi wspomnieniami, ale także z tymi właśnie pamiątkowymi statuetkami.